Ej. Kurwa. <laughs> Druga runda. <laughs> 2 miesiące.
2 miesiące przerwy, skład znowu się wpierdala. Za citka ban na starcie, no wyszła lekka kaka. Zapraszamy kurwy, w kolejkę się ustawiać. Dziady jest w formie, za zero nam nie pada.
Jak chcecie większy limit, nam to nie przeszkadza.
Co tam kurewki w grupie raźnie się spierdala. A co do THC-ków, to kurwa niezła beka. Miała być odpowiedź, już 2 miesiące czekam. Nie powiem, trochę szkoda, liczyłem na odpowiedź. Jak już odpuściłeś, nie pisz fanie do mnie. Kurwa co tu gadać, każdy stoi sztywno.
Bo ty zawsze top 1, więc kurwy głowy nisko.
Zgłaszanie kurwa zawsze to zachowanie szorstkie. Kastety wciąż jebane, prokurator nie pomoże. Jak chcecie dostać wpierdol, to wypowiadać wojnę. Tyle ode mnie kurwy, jebać was o każdej porze. Kurwy z DDK już wykopały trumnę.
Cheater nabił bitki, więc chuj wam leci w dupę.
Nic się tu nie zmienia i to jest sama prawda. U nas szczytowa forma, uwaga leci szarża. Kurwa już nie jednych wyjaśnia nasza banda. Kastecie już nie szczekaj, zawijkaj do spania. Możecie zbierać brychę, dasik solo was poskłada. Co tu więcej mówić, forma mutant, pozdrawiam.
A, i standardowo, karasie nie jedzą gówna.
Drugi.
<laughs>